Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam Was serdecznie, kochane dzieci, drodzy rodzice, którzy śledzicie naszą stronę priest kropka p l i naszą Ewangelię w obrazkach. Przejdźmy dzisiaj od razu do rozwiązania naszego konkursu. Pytanie brzmiało w zeszłym tygodniu, jakie święto obchodzimy drugiego lutego. Pytania, odpowiedzi, na które przysłaliście, są prawidłowe. Wylosujemy jedną osobę, która wygra nagrodę dzisiaj. Zobaczmy, kto to będzie. Spróbujmy tu wylosować kogoś. Uwaga, uwaga, o. Jest tutaj właśnie, przy, przyłożymy te kartki i jest to Aleksandra Olech. Aleksandra Olech napisała oczywiście, tak jak mówiłem, poprawne odpowiedzi, bo wszystkie były dobre. drugiego lutego obchodzimy święto Ofiarowania Pańskiego, potocznie Matki Bożej Gromicznej. Właśnie w tym dniu święcimy gromice, a więc nasze świece, które mamy później podczas chrztu i podczas pierwszej Komunii Świętej. One nam towarzyszą. No i moi drodzy, gratulujemy i przechodzimy też do dzisiejszej Ewangelii, do słowa, które Pan Jezus do nas kieruje. Zobaczcie, Jezus po wyjściu z synagogi przychodzi z Jakubem i Janem do domu Szymona i Andrzeja. Teściowa zaś Szymona leżała w gorączce. Zaraz powiedział mu o niej, on zbliżył się i uzdrowił ją. Uzdrowił ją, gorączka ją opuściła i usługiwała im. Ale patrzcie, co się dzieje dalej. Kiedy Pan Jezus przychodzi tam do domu e, Szymona, natychmiast zbiegają się ludzie, tłumy ludzi. Jednych przynoszą na, pewnie na noszach, inni sami przychodzą, ale ludzie przychodzą do Jezusa, bo chcą, aby On ich uzdrowił, aby ich dotknął. I taka myśl mnie przebiegła, kiedy y, czytałem tę Ewangelię, że być może ci ludzie przychodzą do Jezusa, y, bo chcą cudu. Czyli czego chcą? Chcą, żeby On ich uzdrowił. I pewnie gdyby ich uzdrowił, oni by wrócili do domu i żyli tak samo jak przedtem, patrząc na ich serca. E, tu kryje się pewne niebezpieczeństwo, że ja mogę widzieć w Panu Jezusie takiego uzdrowiciela, może nawet czarodzieja, który o pyk uzdrawia i koniec. Ja chcę od Jezusa uzdrowienia, to żeby On mnie uzdrowił i potem ja się od Niego odłączam, a więc żyję tak samo jak dotąd. I tu przede wszystkim, kochane dzieci, drodzy rodzice, sakrament spowiedzi świętej. Przychodzę do Jezusa jako do tego, który uwalnia mnie od grzechu, oczyszcza moje serce, ale ja muszę zacząć z Panem Jezusem współpracować. Współpracować z Bożą łaską.
Nie można tak robić, że idę do spowiedzi świętej, pyk, Pan Jezus mi przebacza grzechy, a ja po wyjściu od spowiedzi świętej robię to samo, co robiłem przed. I znowu idę do spowiedzi świętej, a pyk, wypowiadam swoje grzechy i znowu ani nie do kościoła, ani nie na przykład poprawy mojej relacji z drugim człowiekiem. Tutaj Pan Jezus nie jest czarodziejem, tutaj z taką magiczną różdżką, ale On pragnie nas, jest Bożym Synem, przychodzi, by nas zbawić. Uświadomimy to sobie w sposób szczególny już za chwilę, czas Wielkiego Postu i potem Wielkanocy. Ale przychodzi po to, żebym ja zaczął z Bogiem współpracować. Ja muszę z Nim współpracować. Pan Bóg mi przebacza grzechy, ale ja z Jego łaską, z łaską uświęcającą zaczynam pracować, by co, nie wrócić do tych grzechów, by walczyć ze słabościami, by jak przyjdą pokusy je odpierać, je odrzucać, a więc muszę współpracować z Bogiem. I myślę, że każdy z nas, od takiego maleńkiego do najstarszej osoby, która nas dzisiaj ogląda, e, jesteśmy wezwani do współpracy. Do współpracy. Wtedy będą działy się cuda w naszym życiu. Dopiero wtedy, kiedy ja zacznę z Bogiem współpracować, kiedy będę wchodził coraz bardziej w Jego łaskę, doświadczał Jego miłości, Jego uzdrowienia, tej mocy, że z Nim uda mi się pokonać wszelką trudność. Ale nie mogę oczekiwać od Pana Boga, że ja z Nim nie mam żadnej relacji, e, żadnej współpracy i od razu chcę pak, pyk, przychodzę, chcę, bo On mnie musi uzdrowić. Nie. A więc idziemy za Panem Jezusem jako za Bożym Synem, a nie jako za uzdrowicielem, nie jako za jakimś czarodziejem. No i moi drodzy, patrzymy jeszcze kawałek dalej w tę dzisiejszą Ewangelię, kiedy właśnie Pan Jezus po tym trudzie też uzdrawiania oddalił się z tego domu po to, by się modlić. Udał się na miejsce pustynne, by się modlić. Wtedy Szymon za nim pospieszył z towarzyszami i kiedy go odnaleźli, mówią do Pana Jezusa: wszyscy Cię szukają, wszyscy Cię szukają, wszyscy Cię szukają. Czy ja szukam Jezusa? To jest pytanie, na które sobie dzisiaj możemy odpowiedzieć. Czy szukamy Jezusa? Ja, i jeżeli Go szukam, to jako kogo Go szukam? Znowu to pytanie. Jako kogo Go szukam? Czy jako uzdrowiciela, jako terapeutę, jako czarodzieja, czy jako Boga? Jako Boga, który chce ze mną wejść w relację. Boga, który chce ze mną współpracować. Boga, który chce, abym był codziennie w łasce uświęcającej, abym wy-, wykonywał Boże przykazania, abym potrafił, potrafił współpracować z Nim. A więc kogo szukam?
To jest ważne pytanie, na które myślę, że powinniśmy sobie odpowiedzieć całymi rodzinami. Kogo szukam w Jezusie Chrystusie? Kogo szukam? Kim On naprawdę dla nas jest? Czy jest On mi potrzebny może tylko wtedy, gdy Go potrzebuję, a kiedy Go nie potrzebuję, to zupełnie dla mnie nie istnieje? Kim On dla nas jest? Moi drodzy, pytanie konkursowe związane nie tyle z dzisiejszą Ewangelią, ale z pierwszym piątkiem miesiąca, który był przedwczoraj. Pierwszy piątek miesiąca, myślę, że to jest bardzo nam wszystkim potrzebne. Moi kochani, proszę razem z rodzicami, abyście może poszukali w internecie, a może w katechizmie, o czym, o co prosi Pan Jezus świętą Małgorzatę, jeżeli chodzi o pierwsze piątki miesiąca. Co musi być spełnione, abyśmy, no tu powiem tak w cudzysłowie, mieli zaliczone dziewięć pierwszych piątków miesiąca. Czy chodzi tylko, aby w pierwszy piątek miesiąca pójść do spowiedzi świętej? Czy może chodzi o to, aby w pierwszy piątek miesiąca czystym sercem po spowiedzi świętej przyjąć komunię świętą? Wiele razy zauważamy, jak po spowiedzi świętej dzieci wybiegają z kościoła, już nie zostają na mszy świętej, nie przyjmują komunii świętej dopiero w niedzielę. A więc o co prosi Pan Jezus świętą Małgorzatę, jeżeli chodzi o pierwsze piątki miesiąca? Jak możemy wypełnić tą prośbę Pana Jezusa? Czekam na odpowiedzi. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.